Fiołek polny to roślina z rodziny fiołkowatych, występująca dziko na terenie Europy, Azji i Afryki Północnej. Jest znana od wieków i używana w medycynie ludowej do leczenia różnego rodzaju dolegliwości. Fiołek polny to roślina o wielu właściwościach zdrowotnych, która może być użyteczna w różnych obszarach zdrowia. Fiołek polny ma podobny skład chemiczny jak fiołek trójbarwny. Zawiera flawonoidy, śluzy, związki salicylowe, kwas kawowy, kwas kumarowy, aktywne peptydy o działaniu hemolitycznym, przeciwwirusowym, antybakteryjnym, a także witaminy i sole mineralne. Wyciągi z fiołka polnego działają niewątpliwie moczopędnie, odtruwająco, przeciwzapalnie, napotnie, przeciwgorączkowo oraz reguluje wypróżnienia. Badania naukowe potwierdzają właściwości także przeciwzapalne, przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe. Stosowanie fiołka polnego może pomóc w łagodzeniu stanów zapalnych, alergii układu trawiennego, łagodzenia objawów alergii, a nawet poprawie zdrowia psychicznego. Ponadto napar z fiołka powinny także pić osoby, które mają problemy z sercem i układem krwionośnym, gdyż reguluje ciśnienie krwi oraz łagodzi objawy związane z miażdżycą. Najbardziej jednak fiołek polny znany jest z jego wpływu na skórę i wykorzystaniu w kosmetyce. Dzięki swoim właściwościom przeciwzapalnym, łagodzącym podrażnienia skóry, kwiaty fiołka polnego są szczególnie polecane do pielęgnacji skóry wrażliwej i delikatnej. Najczęściej wykorzystywanymi częściami fiołka polnego są liście oraz kwiaty. Mogą być stosowane w postaci naparów, okładów czy kąpieli. Kwiaty natomiast znajdują zastosowanie w przemyśle kosmetycznym, gdzie są wykorzystywane do produkcji kremów, maseczek czy toników. Łagodzą one stany zapalne błon śluzowych skóry, przyspieszają gojenie ran. Napary i wywary z fiołka nawilżają skórę, zmniejszają łojotok, przyspieszają ustępowanie krostek i różnego rodzaju grudek. Mają także łagodzić łuszczycę i wypryski alergiczne, w tym atopowe zapalenie skóry. Leczy doskonale suche zapalenie skóry, szczególnie w maści i w kremie. Stosuje się też okłady na oczy przy zapaleniu spojówek i obrzęku powiek alergicznych. Napary lub picie specjalnych kosmetyków pozwala na pozbycie się problemów z trądzikiem, łuszczycą, suchą cerą, a także liszajem. W przypadku jakichkolwiek stanów zapalnych skóry wystarczy przemyć dane miejsce kilka razy dziennie i już po paru dniach pozbywa, pozbywamy się problemów. Widoczne są efekty. Fiołek polny to roślina, która ma także wiele zastosowań kulinarnych. Znany jest przede wszystkim ze swoich walorów smakowych. Roślina ta jest bardzo aromatyczna i ma delikatny, kwiatowy smak. Można ją wykorzystać w kuchni na wiele sposobów. Liście fiołka polnego można dodawać do sałatek, zup oraz jako dodatek do mięs i ryb. Są one bardzo chrupiące i dodają potrawom nie tylko smaku, ale także lekkiej tekstury. Kwiaty fiołka polnego również mają wiele zastosowań kulinarnych. Mogą być używane do dekoracji potraw, a także jako składnik różnych dań, takich jak galaretki, ciasta czy napoje.